W Zakliczynie odbyły się gminne obchody Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Uroczystości rozpoczęło złożenie kwiatów na grobie Jana Salwy Dubaniowskiego. Po mszy świętej w intencji poległych za wolną Polskę uczestnicy w towarzystwie Orkiestry Strażackiej udali się pod pomnik na zakliczyńskim rynku, gdzie wysłuchali przemówienia burmistrza miasta i gminy Zakliczyn Dawida Chrobaka.
Dzisiejszy bieg Tropem Wilczym odbywa się w wielu miastach Polski. Ponad 40 tysięcy uczestników bierze udział w tym biegu. Również w Zakliczynie po raz drugi organizujemy wspólnie tutaj z przedstawicielami Szkoły Podstawowej Gimnazjum, z panem Januszem Flakowiczem, tego typu bieg. To wspaniały sposób na upamiętnienie, przypomnienie o tych bohaterach, zapomnianych bohaterach, o których pamięć miała zniknąć i o których nasza ojczyzna w tym momencie sobie musi przypomnieć.
Przeszłość stanowi o naszej przyszłości. Jeżeli my nie będziemy znali swojej historii, to wydaje mi się, że nie będzie przywiązania do ojczyzny, do narodu, do tego wszystkiego, co jest dla nas najważniejsze.
W ramach obchodów Dnia Pamięci w Zakliczynie odbyły się biegi na dystansie 1963 metrów i 11 km, a także marsz Nordic Walking i gra miejska.
Praktycznie po raz drugi taki bieg się odbywa. Mimo tego, że w Małopolsce tych biegów jest 10 w tym roku, to frekwencja, jak Państwo widzą, jest duża.
Jak podkreśla jeden z organizatorów, Janusz Flakowicz, uroczystości cieszyły się ogromnym zainteresowaniem ze strony młodzieży.
Bardzo wiele zgłoszeń, które cieszą ze szkół gimnazjalnych.
Syna nie było problemu z namówieniem, tym bardziej, że już po raz drugi bierzemy udział w grze miejskiej. No, wydaje mi się, że to bardziej on chciał. To, co w tej chwili się dzieje z okazji właśnie tego święta żołnierzy wyklętych, czy też niezłomnych, no jest tym, co powinniśmy oddać im i to jest chyba nasz obowiązek.
Dla wielu z uczestników nie był to pierwszy udział w biegu pamięci żołnierzy wyklętych.
Wcześniej na 1963 metry, bo wiek mi nie pozwalał, ale teraz właśnie wzięłam się za tę dłuższą trasę.
Co skłoniło młodych do wzięcia udziału w uroczystościach?
Po prostu uważam, że należy pamiętać o tych ludziach, którzy oddali życie za naszą ojczyznę, za naszą wolność. I po prostu chcę oddać im cześć, pamięć.
Ja miałam wziąć udział w biegu na 11 km, no ale ze względu na moją koleżankę musieliśmy wziąć udział w grze miejskiej, a to jest i tak dobry hołd dla zmarłych żołnierzy, więc.
No ja uważam, że też by było lepiej, żeby biegnąć na 11 km, ale pobiegłam na 2, bo zdecydowałam, że nie dobiegnę te 11 km.
Jak zapewniają organizatorzy, bieg Tropem Wilczym doczeka się swej kontynuacji w przyszłym roku.
To jest najlepsza lekcja historii i najlepsza lekcja patriotyzmu, aby wspólnie świętować tego typu wydarzenia. Po raz szósty obchodzimy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych i myślę, że to kolejne tego typu wydarzenia pokazują, że coraz więcej osób w całej Polsce bierze udział w tego typu wydarzeniach. W ten sposób pokazujemy tych prawdziwych bohaterów antykomunistycznego podziemia.